Na początku, w latach 50., niewielki usługowy warsztat w wynajętym lokalu w Śródmieściu Gdańska prowadzony przez Antoniego Figela. Dziś duże zakłady zarządzane przez jego synów. Ryszarda przy ulicy Jesiennej 23 i Aleksandra przy Chrzanowskiego 36, tworzące jedną firmę FIGEL. To, co produkują, to zgrzewarki i półautomaty spawalnicze od pierwszego modelu sprzed kilkunastu lat po najnowsze, ciągle doskonalone o standardzie europejskim. Urządzenia te powstają w firmie prawie w całości, poczynając od odlewów aluminiowych z własnej odlewni, a na elektronice kończąc. Jedynie wyroby gumowe i powłoki galwaniczne pochodzą od kooperantów. Pozwala to na pełną kontrolę jakości i daje gwarancję, że tam, gdzie jest znak firmy FIGEL, nie ma niedopatrzeń i niedokładności. Specjalizacja w produkcji zgrzewarek i półautomatów spawalniczych, szczególnie przydatnych do napraw nadwozi samochodowych, sprawiła, że firma FIGEL jest popularna i znana w kołach samochodziarzy i posiada znaczny krąg odbiorców. Przejście od małego warsztatu do dwuzakładowej firmy stworzyło nowe problemy w zarządzaniu. Na co dzień wykorzystuje się tu wszystkie dostępne nowoczesne techniki. Nowoczesnym technikom zarządzania towarzyszy nowoczesna technika w produkcji. Centrum obróbcze wykonuje operacje z dokładnością do 0,01 mm. Szwajcarska maszyna i szwajcarska dokładność w polskiej rzeczywistości. Maszyna pracuje przede wszystkim dla potrzeb firmy, ale wykonuje się na niej także zlecenia zewnętrzne.
Firma oferuje ręczną zgrzewarkę punktową RZP-2A, przeznaczoną do zgrzewania blach stalowych o grubości do 2 mm. Obudowa z wmontowanym regulatorem parametrów wyposażona jest w kółka, stojak do zgrzewadeł oraz pojemnik na elektrody i narzędzia. W skład zgrzewarki wchodzi zgrzewadło z przeciwstawnym układem elektrod, zgrzewadło z jednostronnym układem elektrod oraz komplet elektrod przystosowanych do napraw nadwozi samochodowych. Uproszczonym rozwiązaniem tego urządzenia jest wersja RZP-2B, w skład której wchodzą regulator parametrów zgrzewania, wykonany w postaci skrzynki przystosowanej do przenoszenia oraz zgrzewadło kleszczowe z zestawem podstawowych elektrod. Półautomat spawalniczy PS200, przeznaczony do spawania cienkich blach stalowych z topiwem o średnicy 0,8 lub 1,2 mm w osłonie gazu ochronnego. Spawanie może odbywać się w sposób ciągły, przerywany i punktowy. Wszystkie zespoły półautomatu, łącznie z podajnikiem drutu elektrodowego, umieszczone są w jednej obudowie na kołach. Regulatory parametrów oraz przyłącza przewodów spawalniczych zgrupowane są na płycie czołowej. Urządzenie spawalniczo-zgrzewalnicze USZ-202. Ostatni przebój firmy. Łączy funkcję ręcznej zgrzewarki punktowej i półautomatu spawalniczego. Urządzeniem uzupełniającym oferowanym warsztatom blacharskim jest przyrząd udarowy PU2x4 o zmiennej masie bijaka przeznaczony do prostowania wgniecionych blach o jednostronnym dostępie.
Ponadto innym użytkownikom firma proponuje przenośną spawarkę transformatorową ST140 do spawania elektrodami otulonymi o średnicy do 3,25 mm. Stacjonarną zgrzewarkę punktową SZP6 do zgrzewania blach stalowych o grubości do 3 mm. Może być stosowana do prac produkcyjnych o charakterze jednostkowym lub małoseryjnym. Firma odpowie na każde zamówienie. Listowne, telefoniczne, teleksowe i telefaksowe. Firma FIGEL jest do Państwa dyspozycji. W Gdańsku przy Chrzanowskiego 36 i Jesiennej 23.